pierwszego czerwca w życie weszła nowa ustawa o rynku pracy i służbach zatrudnienia. Na jej podstawie pracują przede wszystkim powiatowe urzędy pracy. A o to, jakie zmiany za sobą przyniosła, zapytaliśmy dyrektora Raciborskiego Urzędu Mirosława Ruszkiewicza. Ustawa z dnia dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku o rynku pracy i służbach zatrudnienia zaczęła obowiązywać z dniem pierwszego czerwca. Przyniosła ona szereg zmian dla powiatowych urzędów pracy, a przede wszystkim dla samych osób poszukujących zatrudnienia.
Przede wszystkim otworzyliśmy się jeszcze bardziej na, na, na rynek pracy, na osoby bezrobotne, na osoby, które chcą się zarejestrować u nas i otrzymać pomoc. Myślę, że taką największą zmianą to jest brak konieczności zameldowania się na terenie powiatu raciborskiego. Wystarczy, że osoba rejestrująca się określi, że zamieszkuje na terenie powiatu raciborskiego.
Kolejna zmiana to możliwość rejestrowania się w Urzędzie Pracy Rolników. Dotychczas osoby posiadające więcej niż jeden hektar ziemi nie mogły oficjalnie poszukiwać pracy za pośrednictwem P U P.
Też zajmujemy się bardzo mocno pracą, jeśli chodzi o osoby, które wracają na rynek pracy, które samotnie wychowują dzieci lub, lub są to wielodzietne rodziny. To też w jakimś sensie bardzo będzie pomocna, pomocny kierunek. Co mamy jeszcze takiego bardzo ciekawego? Zwiększono też dostępność na bon na zasiedlenie. Kiedyś ten bon był tylko do trzydziestego roku życia, w tej chwili już nie ma ograniczeń. Też bardzo ciekawy instrument, który będziemy realizować. Możemy też mocniej wspierać z Krajowego Funduszu Szkoleniowego naszych pracodawców, jeśli chodzi o, o, o szkolenia tych, tych osób.
Wcześniej z funduszu nie mogli skorzystać mikroprzedsiębiorcy niezatrudniający pracowników. Wprowadzono także nowe zasady naliczania i wypłat zasiłku dla bezrobotnych. Form pomocy jest wiele, a żeby być z nimi na bieżąco, zachęcamy do skorzystania z wiedzy i doświadczenia urzędników.
W każdym dziale jest specjalista, tak? Że można przyjść, umówić się, dowiedzieć się. Wszystko też mamy na naszej stronie internetowej, wnioski do pobrania, ale zapraszam do, do współpracy, zapraszam do, do odwiedzenia urzędu i, i myślę, że każdy tu uzyska pomoc. Mamy też punkt informacyjny do tego stworzony.
Tuż obok punktu informacyjnego znajdują się także tablice, gdzie prezentowane są oferty pracy. Tych na razie nie brakuje, szczególnie w niektórych branżach.
Zawsze to będzie budowlanka, zawsze to będą zawody sprzedawców, kierowców, mechaników, elektryków. No, cała ta grupa zawodów jeszcze wciąż poszukiwanych.
Zapytaliśmy także dyrektora o sytuację na lokalnym rynku pracy.
Wiemy dobrze, że Rafako jest porestro-, znaczy jest zamkniętą firmą, z czego z tych siedmiuset osób dwieście osób się u nas zarejestrowało, sto dziesięć osób z tych dwustu są na świadczeniach przedemerytalnych, dwadzieścia osób już zostało wyrejestrowanych, więc około sześćdziesiąt osób jeszcze potrzebuje takiej pomocy.
Jeśli chodzi o firmę Henkel, no to dobrze wiemy, że do końca listopada wszyscy będą tam zatrudnieni. Jesteśmy w stałej współpracy z przedstawicielami firmy. Jeśli chodzi o firmę Ekookna, to na tym etapie mamy zarejestrowane około dwudziestu pięciu osób.
A z ofertami pracy można zapoznać się na stronie internetowej Powiatowego Urzędu Pracy w Raciborzu. Jak dodaje Mirosław Ruszkiewicz, pośrednictwo pracy lokalnego urzędu obowiązuje na terenie całego kraju.